Witam wszystkich. Widzicie, Pirohit. Bo chciałem wam coś nagrać po moich wielkich bataliach z pomocą Mahonego. Wreszcie przyszły dymy. Nareszcie dymy są. O, i teraz to będzie ma dymów. Proszę. Dzisiaj weźmiemy po sztuce. Nagramy. O, patrzcie, jeszcze tutaj jest biały dym. O, cały kartonik. Tutaj już wczoraj trochę. O, zobaczcie, trochę tutaj już zielone przyszły. Łapa stroć, o. Przyszły takie, o, ognie bengalskie. Zielone. Też je przetestujemy. A co? I tu przyszły flary. Czekajcie, takie. Te są zapieczętowane? Nie. O, takie flary. JF48 Red. 10 sztuk. Bo na Pirohicie już widziałem je. Do mnie teraz dopiero przyszły. Tak jest. O. Redy. Fajne są. Ile to ma neku? 49,5. No, zobaczymy. Zobaczymy, też je przetestujemy. Ale co tam flary? Ważne, że są dymy. Dymy są dymy. Pozdrawiam i zapraszam do testu dymów. Tak jak powiedziałem wcześniej, na wstępie, wszystkim dziękuję za suby i za oglądanie kanału. I już nie musicie pisać, że są, gdzie są dymy, bo dymy przyszły. Przyjechaliśmy właśnie je odpalić, przetestować. O, tu młoda. Idziemy. I teraz tak. Pierwszy będzie zielony. Już wam to pokazuję. Pierwszy będzie zielony. Tu jest biały. Tu jest żółty. Tu jest różowo-czerwony. Fioletowy. Czarny. I tamten jakiś ma być purpurowy, czy jakiś dziwny ten ostatni jest. Spróbujemy odpalić zielony i biały. Z wiadomych względów. Jesteśmy na takim torze. Mam nadzieję, że tu nic nie przyjedzie, także lecimy. Zielony i białego odpalimy. O, zobaczymy te dwa. O.
Oczywiście z wiadomych względów biały i zielony. O! Biały ładny. Zielony też. O, zobaczcie. Galante. Zielony się nie może przebić. Ale Benio lubi. Biały. O, biały jest bardzo dobry, zielony tak samo. Ale zakotłoniły, zobaczcie, co się dzieje. Uuu. Dobre. Dobre. O. Ale dał czadu ten biały. Zielony też. O. Zielony jeszcze się pali. Ale dobry. Dobre. Dobre. Dobra. Niech to przejdzie trochę. I lecimy. O, już poszło to tam. I do góry, nie? Zobacz, jaka siekiera. Ale siekiera. Ubijemy tego, żeby... O. Dobra. Złapiemy żółtego teraz. Lecimy z żółtym. Wiem, że już był teścik, no ale przyszły długo oczekiwane dymy, więc postanowiłem znowu je odpalić. Tamte były trochę inne. Pomieszane były, więc dymy zawsze w cenie. Ładny żółty. Nie powiem. Ładny. Idzie do góry. Wiadomo, że dymy do sesji zdjęciowej, do jakichś bramek na wesele nieraz biorą. Na mecze, nie muszę mówić. No, taki obfity żółty, nie? Ładny kolor. No, taki o, galantowy. Także Boguś się wywiązał, obiecał, co mu zeszło parę, <clears throat> nie powiem, ale grunt, że są, nieważne. Ważne, że wreszcie przyszły. Lecimy teraz różowo-czerwony powinien być. Tak piszę. No, ten żółty tam jeszcze się utrzymuje. A różowego. Ładny kolorek. Ładny, ładny kolorek. Ładny, ładny. O, rozkokosza się. Ło!
Ładny, gęsty. A się utrzymuje ten dym, nie? Ładny.
Piękny.
No. Taki... No nie jest taki za długi, o tak bym powiedział, ale kolor ładny. Do zdjęć czy do czego. I bardzo się utrzymuje. Była dobra wilgotność jest. Bo te dymy się cały czas utrzymują tu. Zadymiliśmy wszystko. Dobra. Lecimy z fioletowym. Panie. Fioletowy. No tam różowy jeszcze. Też ładny. No tam jakimś jeepem mi zapierdziela. Mam nadzieję, że się nie steguje. Tutaj. Ale pojechał, zobaczcie, tam pojechał. O! Ale się rozkokosił. Ale się rozkokosił. Też ładny. Jesteśmy na takim torze. Tu jeżdżą na kładach różnymi jeepami. I tu było strzelane, jak pirohit był otwierany. Więc takie ładnie się ten dym. O, unosi się jeszcze cały. Elegancko. Dobra, lecimy. Teraz z czarnym. O, czarny. Co? No. O, tam jest. Nie wiem, czy będziecie go widzieć, ale tamtędy jeżdżą. Uuu. Nie wiem, czemu czarne zawsze tak piszczą jakoś, tak skrzypią. No. Ale gęsty czarny. Czarny to czarny, nie? Ale zobaczcie, jak się utrzymuje to wszystko do góry. No. Czarny zawsze... O, co to szary taki się zrobił teraz? No ale... <laughs> Nie? Ale się utrzymują. Też ładny. No i dobra, został nam ten turkusowy czy coś, tylko patrzę, żeby się to...
Nadal się utrzymuje tutaj. <laughs> Dobra. Będzie zadymił trochę. Ale nieważne. Dobra, ostatni. Lecimy. Z tym turkusowym. Zobaczymy. To jakiś kolor ma być taki. Czy on się pali? O. To bardziej taki zielonkawy mi się zdaje. Nie? Ale taki ładny też kolorek. Ładny. Ładny, ładny. Tylko one trochę tak przykrótkawo się palą trochę, ale do jakichś zdjęć, do tych, to jak powiedziałem, to nie są złe. Także wszystkie dymy oczywiście na Pirohit Radom zapraszamy. Idzie sezon, już mamy dużo towaru, a będzie jeszcze więcej. Także wiadomo, że inflacja, wiadomo, że wszystko drożeje. Prawdopodobnie te dymy troszeczkę więcej też będą kosztować niż kosztowały, ale niewiele więcej. Ale są warte uwagi jak dla mnie. Także zapraszamy i do zobaczenia.